Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Tribes Ascend, czyli tryby wzniesienie. I to są pierwsze wrażenia, może po kolei przejdziemy, przejdziemy sobie tutorial. Jeśli tutorial będzie za długi, to ja go wytnę po prostu i do pierwszych wrażeń wrócę, wró-, no, wrzucę jeszcze jakiś e, meczyk online.
Non-suit wouldn't be counted.
Dobrze, a więc poruszam się na W A S D, no wow, nie wpadłbym na to.
Wouldn't be here but mountain clearing slope is another matter entirely.
Co to jest?
Use your jetpack to fly up to the highlighted ledge.
Jakaś ściana. Na prawym podskakuję. O! Nie, używam jetpacka. O, kto by pomyślał.
Your suit is equipped with a T-grab unit that allows you to make yourself frictionless. We call it.
W ogóle tam coś do mnie mówią.
Try switching your suit into ski mode now.
Whee! Aha, mam przytrzymać spację, żeby zjechać sobie.
While skiing, very quickly down any slope, you have little control of your movement direction.
Whee, jak fajnie. Wow. No, niestandardowe, że tak powiem.
Downward slopes the faster you travel. Upward slopes, on the other hand, are slower.
Sterowanie. Z reguły na prawym mamy przyłożenie, że tak powiem, do celownika.
When you're ready, disable ski mode and jump back up the slope.
Tak i juhu!
Now any fool can slide down a hill.
Jestem. Dobra.
Skiing is the art of surface to connect.
Nie mogę się ruszać. A dlaczego nie mogę się ruszać? Tu prędkość, tak?
Take the course in front of you. Now if you simply slide down the hill, you won't make it up the other side.
O! Jetpack, jetpack. Aha, mam teraz takie rozpędzenie.
This is where your jetpack comes in. Use to accelerate down the slope to the first.
Dobra, ciśniemy. Ja tak wyglądam?
When you reach the opposing upward slope, use your jetpack to slide up now.
U, jak zacnie, ale ja chcę być w innych kolorkach. Trzeba będzie to zmienić.
In order to complete this course, you must reach the far end in under twenty seconds. Enable ski mode and show me.
Wii, jetpack. I jedziemy. Wii, jetpack. Oj, ja tu chciałem jechać. Wii.
They're on cam. Fortune favors us.
Training complete. Yeah, jestem z siebie taki dumny. Nauczyłem się jeździć i skakać. No, jak widać, poruszanie się w tej grze nie jest standardowe. Dobra, training. Aha, już nie, target practice to nie muszę. Ski challenge. Roam map, eee, tam. Ciśniemy play now. North America, aha, wybieram e, obszar, tak? To co? Londyn czy Amsterdam? Amsterdam? Amsterdam, co mi tam?
Team Deathmatch, Capture, capture the flag, Custom Servers. O, jak widać, jeszcze nie wszystko jest dostępne. E, Nie wiem, czy muszę wbić level, czy po prostu. Aha, ósmy, trzeci, a rankingowych jeszcze nie ma. No to standardowo drużynowy deathmatch. Ciśniemy. E, może parę słów o grze. Gra jest w trybie free to play, czyli możemy w nią grać za darmochę. E, z tą różnicą, że oczywiście mamy tak zwane mikropłatności, czyli dokupujemy jakieś tam bonusy, e, ale te, z tego, co czytałem, te mikropłatności nie mają wpływu na jakość rozgrywki. E, diamentowe miecze, no dobra, krwawych e, orłów jest mniej, to do nich. Co my tu mamy? Soldier, a ja nie mam pojęcia, co mi te klasy mówią. Dobra, żołnierz. Primary loadout. Eee, tak, e, jeśli chodzi o... Zjeżdżamy z górki na pazurki. Wii, hopsa. E, jeśli chodzi... W ogóle tu się strzela. Aha, jakieś takie lasery. Jeśli chodzi o te mikropłatności, o których wspomniałem. Panie, zdychaj. E, to z tego, co czytałem... Moment, moment, zabiję go. A, zabiłem! Kill bonus, hurra! E, z tego, co czytałem, gdzie on poleciał? Owe mikropłatności nie mają żadnego e, wpływu na balans w grze. Au. E, za to mają wpływ e, na to, jak szybko zdo... Au, ktoś mi hełm rozwalił. Panie, idź sobie. E, za to mają... O, zginąłem. Moja pierwsza śmierć. Haha, to takie wzruszające. E, za to, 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 za co płacimy, ma wpływ po pierwsze na wygląd naszej zbroi, czyli jakieś tam skórki, skiny, czy jak to się nazywa. E, Po drugie, możemy szybciej zdobywać punkty doświadczenia, a w tej grze za punkty doświadczenia kupujemy e, nowe bronie, czyli krótko mówiąc, e, szybciej wbijamy level. Sam balans, nie, nie można kupić jakichś wypasionych broni, do których nie mamy dostępu bez płacenia, ale po prostu bez płacenia będziemy musieli dłużej pograć, żeby coś tam zdobyć. Ale skocznie. Kurczę blade, to w ogóle rozgrywka na całkiem innym poziomie. Czy ja mam inne bronie, może sprawdźmy. O, wyrzutia jakiś ten, granatnik taki. Uhu. O, a, trafiłem dziada. O, o mnie też. Bird, baby! Dobra, co my tu mamy? Czy mamy jeszcze jakieś bronie? Requires... Aha, Tactical Strike. O, jakie ciekawe. cztery tysiące kredytów muszę mieć. Supply Drop. Orbital Strike. Czyli tu mam jakieś, można powiedzieć, skille. No wow, przyznam, że jestem w szoku.
Ui. Tam jest jakaś flaga w ogóle. O, ciekawe, co ta flaga daje. Myślałem, że włączyłem Team Deathmatcha, a nie C T F-a, więc zobaczymy, co to daje. Ach, prawie bym dziada trafił. O, tu jakiś widziałem coś, jakiś uzupełniacz amunicji. Och, prawie bym go trafił, no. O, dostał, pięknie. Fajnie podoba mi się też, że... O, gdzieś tu poleciał. Że wyskakują takie numerki nad głowami przeciwnika. Wtedy po pierwsze wiemy, że go trafiłem, trafiliśmy. Po drugie wiemy za ile. Aha, aczkolwiek zabiłem się. <laughs> No trudno. Dobra, jak w ogóle z ilością H P? tysiąc dwieście H P, no to jest całkiem zacna ilość. To się spróbujemy pobawić. Oczywiście bez żadnego mi tu marudzenia na Zygfrydzie, głupi lamisz i w ogóle, bo pierwszy raz w życiu tą grę na oczy widzę i gram. Nie, już ją gdzieś widziałem na jakimś filmiku na YouTubie chyba, ale gram w nią pierwszy raz, tak więc zgodnie z nazwą pierwsze wrażenia. Dostał za czterysta trzydzieści osiem, ale jestem zacny. Tam wyląduję. Pięknie, dwieście pięćdziesiąt, a tylko asysta. Eee. Your team lost. Nie! <laughs> Czuję się oszukany. Dobra, jak to moje punkty? trzysta sześćdziesiąt X P-ków. No to wiele to to nie jest, ale następny mecz za dwadzieścia dziewięć... Match, haha, mecz za dwadzieścia dziewięć sekund. Jak tam stoimy z czasem? siedem minut jeszcze, no to zaraz tu poczekajmy na następny mecz. E, może spróbujemy którąś z innych klas. W ogóle jak tu się zmienia klasę? E, aha, class select jest tutaj. Dobra, Soldier jest aktywna. Juggernaut i Pathfinder. Dobra, zobaczymy może Juggernauta. To brzmi jak jakoś tak... Wow! No ile do tego następnego meczu? O, jest, dobra, zacnie. Weźmiemy teraz Juggernauta, to pewnie jakiś wolniejszy, odporniejszy. A potem Pathfindera zobaczymy też, ale z tego co... Dobra, spróbuję teraz diamentowych. Eee, ale z tego co po nazwie to bym zakładał, że Pathfinder to jakaś taka lekka piechota czy coś takiego. A co za tym idzie? O, na shifcie mam zooma. A co za tym idzie, będzie na pewno wiele mniej odporny. O, proszę bardzo, dwa tysiące czterysta H P mam teraz. Patrzcie jak zacnie. Ale za to energii mam tylko dziewięćdziesiąt. No cóż. Whee! Going fast. A, i dobiłem do ściany. To żebym sobie po pobiegał szybko. Dobra, co my tu mamy? To wygląda jak granatnik jakiś. I tak to granatnik! Pięknie go trafiłem! Chyba go trafiłem, tak mi się wydaje, przynajmniej, że zabiłem przeciwnika. Panie? Dawaj flagę, dawaj flagę! Nie wiem, po co mi ona. Mam flagę, mam flagę! Co to znaczy, że mam flagę? Zginąłem. Ej, ale jakieś wyjaśnienie, po co ta flaga w Team Deathmatchu by się przydało. Przydało. Tam ktoś z flagą leci.
Zdechniesz zaraz, tyle ci powiem. Muszę się nauczyć obsługiwać ten celownik, jest jakiś taki, widzę, ciekawy. Dobra, co mamy za inne bronie, popatrzmy. O, to jakaś snajperka? Nie wiem, jakaś strzelba, snajperka? Co to jest? Jeszcze raz zobaczmy. No tak, wygląda jakaś snajperka laserowa czy coś. Oj, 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 ten Juggernaut... O, jakiś taki powolny. Trafiłem go, patrzcie, kto by pomyślał. Ła, ła. Jak tu się bije z kolby? Nie wiem. Pathfinder mnie zabił, czyli ten taki szybki. No właśnie patrzę, co on tak śmiga. O, na E bije mieczem. O, nie, tu nie ma kolby, tu jest miecz. Bardzo zacnie. Dobra, tam widzę flaga jest. O, strzeliłem w kolegę chyba. Co mamy tutaj? Aha, tu już mamy, dobra. Czyli mamy tylko dwie bronie na dwóch numerkach, a dalej to już są jakieś e, skille, na które potrzebujemy kredyty bodajże. Nie wiem teraz, czy to są jakieś kredyty w danym meczu, czy to są kredyty ogółem potrzebne. No zgiń wreszcie! Patrzcie, jak lamie jest, ale wstyd. Ten granat w ogóle się odbija troszkę, to nie jakiś dziwny. Oj, ale wygląda lepiej niż tamten. Dobra, zobaczymy Pathfindera. Primary loadout, czyli podstawowe. On strzela jakimiś dyskami, czyli coś podobnego e, do tej drugiej broni od Juggernauta. Co to jest? Shotgun! Tak jest, proszę Państwa. To jest broń. To jest broń na bliskie dystanse. A tutaj przy tych prędkościach da się w ogóle na bliski dystans kogoś załatwić? O, no, jak diabli go dogonię, już ci. Ui, no, ale dostałem. Czemu to wybucha? Te dyski wybuchają? Ktoś mnie zabił. Eagle Blank, Soldier. No cóż. Popatrzmy, czy te dyski... Tak, te... Ej, to są jakieś... Dys... To nie są dyski, to są jakieś granaty, rakiety. Nie wiem, dyski plazmowe, które wybuchają. Ja pierdzielę w ogóle. Coś czuję, że jednak trzeba było przy tutorialu posiedzieć, ale nic to. Ciśniemy dalej. Widzę flagę. Wszyscy za nim ganiają, to zakładam, że to oznacza, że ta flaga coś znaczy. Więcej. Ojejku, ale daleko są. Ui, bum. Gra jest troszkę taka szybka. O, to trzeba na pewno powiedzieć. Gra jest szybka jak diabli. Trafienie do kogoś w ogóle jest rozruba, chaos totalny. O, pięknie dostał. Zdychaj, brzydalu. Tak, zabiłem go. Zabiłem Derling Shota. Już myślałem, że Derling Shot to jakieś osiągnięcie, ale zobaczyłem, że tam był dopisek You killed, czyli zabiłem tego dziada. Pięknie, jeszcze raz. I tam, no panie, nie ruszaj się tak szybko.
Technik mnie zabił, czyli klasa, której jeszcze nie mam. O, mam dwa tysiące trzysta kredytów, prawie dwa tysiące czterysta i gotowe coś na czwóreczce. Co to jest? Supply drop. Tactical Strike, ile kosztuje? Nie widzę, cztery tysiące. Orbital Strike dziesięć tysięcy, ale kwota, wypchajcie się. Tak, zabiłem go. Nie zabiłem go, jakimś prawem. O, tu coś leży. Ej, spadaj. O! Face shot, powinno być coś takiego, bo nie wiem, czy w tej grze są headshoty. Ale pięknie został w locie za siedemset siedemdziesiąt. Boom! Widzę, że tutaj tu Quake'owcy powinni się czuć jak w niebie. Oni zawsze takie rakiety tam, wlatające cele i tak dalej. Więc pro elo gracze Quake'a powinni się tu czuć świetnie przy tej grze. Ui, ale zapierdzielam. Cholera, no. No szybciej, szybciej, no leć. Ale zes. No ale zes, ale wstyd. Przeciwnik ma flagę, ale po co jest ta flaga? Będę chciał potem poszukać w jakimś... Bo może to w samouczku było jeszcze. No panie... O, umarł, a ja go goniłem już tego. O, co to jest? Ej, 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 no i... Żołnierz mnie zabił, przypuszczam, że to sto procent w nawiasie oznacza, że miał sto procent H P. I dawno nie, gra, nie grałem w taką żywiołową strzelaninę, to muszę przyznać się. Co my tu mamy jakieś w ogóle? Domki, dachy. Ui! Oj, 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 oj. Na pewno niestandardowa obsługa i na pewno gra się bardzo przyjemnie, tylko trzeba pamiętać, no chaos panuje tutaj niemiłosierny. O, ale się rozpędziłem, sto dwadzieścia. Co to za dziadostwo? Wieżyczka jakaś chyba. O, to chyba jest Juggernaut. Zdychaj! Nie, nie, to już żołnierz? Hmm. No ale lamie. No i to było na tyle. Minęło już piętnaście minut prawie. Więc myślę, że tutaj zakończymy nasze pierwsze wrażenia. Powiem wam, gra się przyjemnie. Gra na pewno, no trzeba zaznaczyć, że dla osób bardzo z super celnością, super refleksem. No i trzeba lubić chaos jednak, ale chaos to jest, to jest miejsce, gdzie Zygfryd czuje się genialnie, więc ja na pewno tu będę. Jeśli ktoś chce ze mną pograć, zapraszam, żeby dodać mnie do znajomych, nick taki jak na YouTubie. Moja drużyna przegrała, więc to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!